Karolina Dobrowolska, witam Państwa ponownie. Drodzy Państwo, nie tylko my narzekamy na niską temperaturę. Także w Los Angeles jest zimniej niż zazwyczaj o tej porze roku, bo na przykład o poranku jest tylko pięć stopni, co jest niższą temperaturą niż zazwyczaj, bo zazwyczaj jest około dziesięć, piętnaście nawet właśnie w Kalifornii, gdy właśnie trwa rozdanie na przykład nagród. Na pewno ta temperatura idzie w górę, a u nas najcieplej będzie dzisiaj na zachodzie, bo tutaj nawet do czterech stopni, czyli tyle, ile możemy sobie wyobrazić w Los Angeles o poranku. Natomiast w ciągu dnia, w najcieplejszym momencie tego dnia, najzimniej na wschodzie kraju, tutaj minus trzy, minus dwa stopnie, minus jeden to już centrum kraju, minus dwa także na wybrzeżu. I proszę spojrzeć, bardzo, bardzo dużo słońca dzisiaj przed nami. Jeżeli śnieg popruszy, to tylko miejscami na Suwalszczyźnie i na Rzeszowszczyźnie. Tutaj może się czasem zbierać trochę więcej chmur. Będzie też bardzo wysokie ciśnienie. Teraz mamy tysiąc siedemnaście hektopaskali, a w ciągu dnia wzrośnie nawet do tysiąc dwudziestu. I na taką pogodę musimy się przygotować, bo będzie nam towarzyszyć przynajmniej do piątku. Zatem zostawiam Państwa z tym słonecznym dniem i czekam na Państwa z kolejnymi prognozami pogody. Do zobaczenia.